Tworzyliśmy wystawę Emocje na miarę. Chcemy się skupić na emocjach, na ich rozpoznawaniu, na wyobrażaniu i wspólnie z zaproszonymi artystami przygotowaliśmy pokoje emocji. One celowo i specjalnie nie mają nazwy, czekamy na dzieci, żeby je określiły, żeby powiedziały, co czują.
Moją ulubioną emocją jest radość i podoba mi się, że on jest taki wielki, żeby każdy mógł się tą radością jakby podzielić, że dla każdego starczy tej radości. No bo bez radości myślę, żeby było bardzo smutno na świecie.
Nasza praca znajduje się w strefie ciekawości obok niecierpliwki. I są to wystające ze ściany wizjery i zapraszamy, żeby zobaczyć, co tam jest.
Trochę mieliśmy dylemat, jak ten strach zaaranżować, gdyż nie chcieliśmy przerazić dzieci. Też mamy dość dużą rozpiętość grupy wiekowej pomiędzy 5 a 12 rokiem życia. Dla niektórych wystarczy ciemność, żeby była strasznie, dla niektórych trzeba trochę więcej. Postanowiłyśmy, że zaaranżujemy taki teatr cieni. Są to tylko tak naprawdę jakieś robaczki, owady i rośliny, więc myślę, że można się z tym strachem u nas oswoić.
Zaprosiliśmy dzieci do zaprojektowania wybranych emocji.
Tak wygląda spokój. Myślałem nad tym, co zrobić i wpadło mi coś takiego. Można ćwiczenia wykonywać. Tam w rogu jest też pudełko, żeby można się też podzielić z innymi radością.
Mi przypomina złość burzę i tak mi wpadł pomysł do głowy.
To jest niesamowite miejsce. Dzieci mają tu pełno luzu, pełno radości, pełno kolorów. No, duża wolność jest tutaj dla dzieciaków.